Rodacy, z tej strony Marek Leśkiewicz, polski polityk, Okręg dwadzieścia, Warszawa, Otwoczanin, P W P, Polska Wolnych Polaków. Jak widzicie, jest jeszcze obraz Jezusa Chrystusa, Króla Polski, który wędruje z domu do domu, do, z sanktuariów, z kościołów po całej Polsce. Jest to jeden z dwóch kopii obrazu. Oryginał jest w magazynie na Jasnej Górze, szczelnie zamknięty, niepokazywany narodowi polskiemu. No, przykro, nie chcę tego komentować, natomiast przejdę do refleksji, która mnie skłoniła dzisiaj do nagrania tego komentarza w pierwszych dniach nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mianowicie chodzi o e, tą pseudoaferę z celebrytami, którzy bez kolejki zaszczepili się. No, proszę Państwa, <clears throat> ja proszę, apeluję, żebyście zaczęli wykorzystywać swój umysł, swój intelekt, żebyście nie obrażali swojego umysłu i swojego intelektu tak tanimi metodami socjotechnicznymi, którymi częstuje nas i rząd obecny, i opozycja, jak widać. Oni chcą nas wciągnąć w grę, czyli teraz jak najwięcej mówią o pseudokolejkach celebrytów, którzy, jak się okazuje, tak naprawdę zostali wciągnięci w tą grę pisowską po to, żeby tylko zmobilizować nas do zaszczepienia się. Nie dajmy się temu zwieść, bo to jest totalny absurd, totalny chaos. To ewidentnie widać, że jedni i opozycja, i PiS grają do tej samej bramki, trąbią w tą samą trąbkę. I tutaj mądry, rozważny Polak nie da się w to manewrować. Używajmy naszego intelektu, naszej intuicji, kierujmy się tym, wyłączmy telewizor. Ja od ponad ośmiu lat nie mam telewizora, nie oglądam telewizji, posługuję się tylko internetem i to mi wystarcza, żeby też mieć ukształtowany światopogląd, jak również kontakty z osobami, które są merytoryczne, kompetentne w danych dziedzinach naukowych, politycznych czy też biznesowych. Proszę Państwa, zachowujmy zdrowy rozsądek, to przede wszystkim. Więc nie dajmy im szans wejścia w tą grę, bo po co oni to robią? No proszę Państwa, zobaczcie po drugiej stronie. Wzrost podatków o czterdzieści procent. Robią wszystko. Zarząd, rząd PiSu i zarząd PiSu I opozycja robią wszystko, żeby odwrócić uwagę społeczeństwa w tak trudnej sytuacji, bo zniszczyli nam wszystkie święta, jeśli chodzi o katolików, czyli najpierw zaczęli od najważniejszego święta dla katolików, czyli Triduum Paschalne. Zniszczyli to, ograniczyli nam. Później zamknęli nam cmentarze za dziesięć dwunasta, czyli wepchali wszystkich Polaków w piątek masowo. Wtedy wirusa nie było, ale od pierwszego listopada pojawił się wirus. No, to jest absurd. No, proszę Państwa, żebyście naprawdę używali swojego intelektu i intuicyjnie rozróżniali, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. I teraz Boże Narodzenie też nam ograniczyli tą sprawę do pięciu osób. Chodzenie w maskach do kościoła to jest bluźnierstwo. Ja zadawałem pytanie, czy widzieliście Żyda, który jest w maseczce w synagodze i, i bluźni swoim czynem, swoją postawą przeciw Bogu. Czegoś takiego na pewno nie zobaczylibyście w synagodze, a już w meczecie, czyli w imię Allaha, no to w proroka, tak, to myślę, że stamtąd już byście nie wyszli o własnych siłach, to zapewniam Państwa, ci ludzie są bezwzględni. Łamanie czegokolwiek, jeśli chodzi o religię, kończy się dramatycznie dla tej osoby, która to robi. A Polacy, proszę bardzo, nie jesteśmy katolikami, a bluźnimy przeciwko Bogu w Jego świątyniach, w Jego miejscu świętym. Dlatego proszę Was, używajcie rozumu, używajcie swojej intuicji i nie dajcie się w tej intrydze, w tej chwili celebryckiej ponieść, wieść na zasadzie, że teraz to będzie atak na celebrytów tylko po to, żeby odwrócić uwagę od cen. czterdzieści procent, proszę Państwa, poszły ceny w górę na wszystkie artykuły związane z cukrem. Wiele innych podatków również idzie do góry. Więc lepiej odwrócić Państwa uwagę i zająć się głupotą, za, prze-, za, za przeproszeniem, żeby nie spowodować wielkiego buntu społecznego, no bo jak to czterdzieści procent? Piszą ładnie w gazetach, nie wiem, czy zauważyliście, o dwa złote zdrożało. Nie napiszą, że o czterdzieści procent. Nie, no bo czterdzieści procent, uuu, to Polacy by się wkurzyli. Ale dwa złote, e, dwa złote, co to jest dwa złote? Widzicie Państwo, jak socjotechnicznie nas rozgrywają. Proszę Was, używajcie swojego rozumu. I teraz e, taka na koniec konkluzja, którą, e, o której się dowiedziałem e, w dniu dzisiejszym. Chciałbym, żebyśmy to weryfikowali, sprawdzali, e, więc piszcie w komentarzach. Mianowicie Stany Zjednoczone e, głośno apelują o, o tym, że Przymierzają się do płacenia osobom, które będą się szczepić. Czyli w pier- pierwsza szczepionka otrzyma dana osoba, Amerykanin, dwieście dolarów, przy drugiej szczepionce otrzyma osiemset dolarów. Moja mama pięknie to podsumowała, tysiąc dolarów nie wystarczy na trumnę. No właśnie, czy tysiąc dolarów w Polsce wystarczy na pogrzebanie człowieka? To takie przewrotne pytanie, no bo jeśli <clears throat> dojdzie do takiej sytuacji, to proszę Państwa, uprzedzam Państwa i proszę na wszystkie świętości, proszę Was, nie szczepcie się. Proszę Was. Jeśli skuszą Was pieniędzmi, czy to będzie dziesięć tysięcy złotych, czy to będzie pięć tysięcy złotych, to zapewniam Was, że małymi druczkami dadzą Wam kwit do podpisania i będzie tam napisane małymi literkami: wyrażam zgodę na eksperyment medyczny i ponoszę pełną odpowiedzialność za powstałe skutki uboczne po przyjęciu szczepionki COVID dziewiętnaście. Jak to podpiszecie i dostaniecie tą szczepionkę i te pieniądze, to zapewniam Was, że konsekwencje ponosicie tylko Wy i będziecie, że tak powiem, króliczkiem doświadczalnym dla koncernu farmaceutycznego, który będzie Was traktował w tym momencie jako badanie kliniczne. Koniec, kropka. Mądry zrozumie, głupi tego nigdy nie zrozumie. Kłaniam się, życzę szczęśliwego nowego roku, zdrowia, otwartości i, i apeluję, proszę Państwa, e, do wszystkich Polaków. Czas się połączyć, zmobilizować, wyjść na ulicę, obalić tą władzę, bo oni nas okradają, oni nas znieważają, oni zabijają nasze rodziny, zabijają nasz biznes i są na usługach obcych państw, za które im zapłaciły. Jak zobaczycie, przyjrzycie się czasami w wypowiedziach, jak ja oglądam retransmisję w internecie, ich postawy, ich twarz, to widać ewidentnie, że e, mówią to z przymusu, nie z serca. Zobaczcie Państwo, jak ktoś mówi z serca, a jak ktoś mówi z przymusu, bo dostał kasę i nie ma innego wyjścia. Musi krakać tak jak wszystkie pozostałe wrony, bo inaczej go zadziobią. Tym niezbyt optymistycznym akcentem kończę ten pierwszy komentarz w tym roku, ale apeluję na wszystkie świętości. Proszę Was, nie szczepcie się i chodźcie do kościoła bez maseczek, bo obrażacie Boga w Jego świątyni. To jest... Żaden Żyd tego nie zrobi, co dzisiaj robią katolicy. To jest bardzo przykre.